Pani Marszałek, Wysoka Izbo, dzisiaj mamy piętnasty, piętnastego grudzień i mija miesiąc dokładnie od e, tragicznych, tragicznego wydarzenia grudnia. Dziękuję bardzo, kolego pośle. E, mija miesiąc od tragicznego wydarzenia rakiety, która spadła na polską ziemię. Zginęły dwie osoby i to dramatyczne wydarzenie przechodzi jakby bez, bez echa. Nie mamy rzetelnej, konkretnej informacji ze strony rządowej, ze strony ministra obrony narodowej, jak wygląda bezpieczeństwo polskie, polskiej, polskiego, polskiej ziemi przy terenach z Ukrainą, polskiego nieba. Były argumenty, że parę sekund rakieta to nikt jej nie strąci. Pytanie, czy gdyby była kilkadziesiąt sekund albo nawet minutę, to czy byśmy sobie z nią poradzili. Były argumenty, że żadne państwo nie, nie jest w stanie, żadne siły zbrojne nie chronią całego terytorium, ale my nie jesteśmy teraz w trakcie wojny, nie musimy bronić całego polskiego nieba. Pytanie zasadne, czy ludzie, którzy mieszkają przy granicy z Ukrainą, mogą czuć się bezpiecznie? Czy my mamy jakąś koncepcję na to? Czy oczekujemy od Ukrainy, która dostaje wsparcie również militarne od nas, żeby być może szczególnie zabezpieczyła te tereny? Czy my prowadzimy politykę asertywną? My, mam na myśli obecnie rządzące, rządzącą siłę, rząd Mateusza Morawieckiego. Szanowni Państwo, uważam, że ta sprawa jest niedowartościowana, jest niewyjaśniona, nie znamy ciągle przyczyny, nie znamy dokładnie przebiegu. Komisja Obrony Narodowej w tej sprawie została odwołana. Zasłonięcie następuje za pomocą jakiejś komisji, która będzie obradować nie wiadomo ile i jakiś raport przedstawi na świętego nigdy. Szanowni Państwo, no, Konfederacja apeluje, ja apeluję o to, żebyśmy dali, żeby rząd dał czytelny komunikat, jak wygląda bezpieczeństwo polskiego nieba. Dziękuję.